Powiedz mi, a czy to pismo, które wczoraj wstawiłaś na swoje social media, to jest wynik twoich jakby działań prawnych, twojego działu prawnego, a czy to świadczy o tym, że już takie podcasty na twój temat, które się ostatnio pojawiały, po prostu się nie będą pojawiać?
<laughs> Nie, wariaci zawsze robią.
Skąd to stare serce, ty chuju pierdolony staruchu jeden. Ty staruchu jeden, nie będziesz pracował. Tak. Zobaczysz, bo się na przyda, wiesz? No. Ty nie robię jeden, nie o to ty.
That's life.
That's life.
That's what all the people
To już dwie. Czterolistne. Całkiem niezły wynik jak na ostatnie 2 miesiące. Ale mnie deszcz złapał na spacerze z psami, już wróciłam. Kochani, jak wiecie, film Dziewczyny z Dubaju nie przyniósł mi pożądanej sławy i gratyfikacji majątkowej, gdyż również zostałam oszukana, jak wszyscy, nie zarobiłam na nim złotówki i dodatkowo jeszcze miałam problemy, które ciągną się za mną do dziś, także nie polecam wchodzić w jakiekolwiek współpracę z... Już go znacie, bo jest celebrytą. Natomiast poznałam wspaniałych ludzi. Proszę bardzo. Mile wspominam też czas niesamowitych, inspirujących chwil. Do tej pory trzymam z nimi kontakt i z wspaniałymi aktorkami, i z Marysią, i też z Arturem, operatorem, i z Agnieszką, która pracowała z nami przy scenariuszu. Wszystkich ich bardzo serdecznie pozdrawiam i teraz w ich imieniu również bardzo chciałabym Was serdecznie poprosić i w swoim o pomoc dla naszego wspaniałego kolegi właśnie z planu. Wojtka, który zrobił niesamowitą scenografię. Jeżeli widzieliście ten film, to możecie śmiało stwierdzić, że była ona po prostu spektakularna. Wojtek i tak jest złotym człowiekiem, ma niełatwe życie, bo jest tatą dzieci, które też mają swoje problemy zdrowotne, ale nigdy nie poznałam tak pokornego, wesołego i dobrego człowieka. I ten właśnie człowiek zachorował na bardzo poważnego raka. Nawet nie chcę mówić, że w jakikolwiek sposób wiem, co czuję, czy z tym się mogę utożsamić, mimo że miałam sytuację związaną z nowotworem na początku roku. Tutaj nawet Wam wrzucę na pamiątkę.
Bardzo chciałabym, żebyśmy mu pomogli. Jak wiecie, ja nigdy nie proszę o pomoc dla siebie, zresztą sama jakoś dałam sobie radę ze swoją sytuacją, która w porównaniu do jego sytuacji jest niczym, więc proszę, pomóżmy mu. I Wojtek, trzymaj się. Jesteś wspaniałym artystą.
Apelujemy o szacunek i kulturę w komentarzach.